Cześć YouTube, tutaj Wild Hog Garage. Witam Was wszystkich dzisiaj w trochę innych okolicznościach. Po pierwsze, dzięki za to, że jesteście. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, kliknijcie przycisk subskrybuj, pomóżcie rozwijać mi, mi ten kanał. Was to nic nie kosztuje, dla mnie znaczy bardzo wiele. Jeśli to wideo Wam się spodoba, kliknijcie e, łapkę w górę, polubcie to wideo, piszcie komentarze, piszcie o wszystkim. Jeśli uważacie, że coś robię źle lub powinienem coś zmienić lub o czymś wspomnieć, również napiszcie. Każdy komentarz czytam i każdy, na każdy na pewno odpowiem. A przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Chcę Wam opowiedzieć o nowym projekcie, który będę robił, a mianowicie o Indianie Springfieldzie, który już niedługo wypłynie ze Stanów do nas. Więc zaczynamy. Pokażę Wam ogłoszenie Copartu, które wybrałem i motocykl, który dotrze tutaj do Polski, nad którym będziemy pracować. Mam nadzieję, że wspólnie. Więc jedziemy. Na początek ogłoszenie Copart. Motocykl uderzony przodem, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cena przedwypadkowa dwadzieścia dwa tysiące osiemset. Kolor zielony. Przebieg tysiąc czterysta mil. Zobaczmy wersję. Jest to Springfield Dark Horse. Obejrzyjmy zdjęcia. Tak, widzimy uszkodzenia. Zobaczmy wszystkie. Tak, mamy uszkodzony przód, przednie koło, wygięte lagi, brak wydechów z tego, co się rzuca jako pierwsze. Silnik to sto szesnaście Thunderstroke, czyli sto szesnaście centymetrów sześć, decymetrów sześciennych, czyli około tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Mamy V I N, więc sprawdzimy sobie teraz V I N. Jedziemy. Od, od, Otwieramy stronę Indiana. Ja już tutaj wpisałem sobie V I N wcześniej. Klikamy znajdź motocykl i patrzymy. Jak już mówiłem wcześniej, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Indian Springfield Dark Horse Sagebrush Smoke. Moim zdaniem najładniejszy kolor dla tego motocykla. Czarny nie wygląda, nie wygląda tak, tak dobrze, a beżowy? Beżowy, bodajże beżowy. Zaraz zobaczymy. No jest po prostu dzięki. Data rozpoczęcia gwarancji fabrycznej motocykla, czyli trzydziestego marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Miejmy nadzieję, że pierwsze urodziny motocykl spędzi już tu w Polsce i będziemy mogli go sobie obejrzeć. Mamy dzisiaj szesnastego luty. Motocykl najprawdopodobniej w tym tygodniu wystartuje ze Stanów. Trwa to dosyć długo, ponieważ ogłoszenie, ogłoszenie Copartu było w grudniu, aukcja została wygrana w grudniu, no ale ostatnie problemy, jeśli chodzi o transport kontenerowy, braki kontenerów i tak dalej, no wszystko to sprawiło, że motocykl nadal jest jeszcze w Stanach. Ja liczyłem na to, że do końca lutego motocykl będzie tutaj, ale, ale niestety tak się nie stało, dlatego postanowiłem nagrać to wideo i opowiedzieć Wam o tym motocyklu. No, nie wiem, ja osobiście uważam, że motocykl jest zajebisty. Już nie mogę się doczekać, jak dostanę go w swoje ręce i będę mógł nad nim popracować. Obejrzyjmy sobie teraz zdjęcia z licytacji Copart. Mam je tutaj zapisane. Klikamy i oglądamy. Motocykl uszkodzony przodem, urwana lampa. No, nie wygląda za ciekawie. No, do mnie przemówił, spodobał mi się. Jeszcze ten kolor zrobił swoje. Przednie koło, tył. Nie, nie rozumiem, dlaczego nie ma wydechów. Kto urwał, kto wyciągnął? No ściągnął ktoś, na pewno ściągnął i opchnął te wydechy gdzieś na boku. Motocykl jest przechylony na prawą stronę, lagi są wygięte, koło uszkodzone. Mam nadzieję, że uda się to jakoś naprawić. Jak widzicie, wersja sto szesnaście decymetrów sześciennych. Czy cali, przepraszam, cali sześciennych, nie, nie decymetrów.
Przebieg tysiąc czterysta czternaście mil. Jeszcze raz. Mamy V I N. Zobaczmy sobie teraz zdjęcia z odbioru motocykla tam w Stanach, jak przedstawiciel odebrał motor. Klikamy i oglądamy. No, tak jak, tak jak wcześniej było widać, uszkodzony przód motocykla. Kufry są podrapane, no motocykl się przewrócił, więc trudno jest. Mam nadzieję, że będą w miarę całe, że nie będą wymagały jakiegoś dużego nakładu. Widzicie, przednie koło no praktycznie całe będzie do wymiany. Mam, mam nadzieję, że felga jest cała. Błotnik, lagi, lampa przednia, na pewno też stopki, które są pogięte, obie. Kierunek widzę, że jest ucięty. No i ten wydech nieszczęsny. O, kufry są podrapane, zobaczcie. Nie wiem też czemu nie ma tutaj, nie ma tutaj tej owiewki, która na zdjęciach Copartu była tutaj pod siedzeniem. Teraz jej nie ma. Nie wiem. Widoczna jest na zdjęciach, że leży. Mam nadzieję, że uda się też przerobić kierunki a, tylne na europejskie. Zobaczymy, może instalacja nie różni się bardzo od tej instalacji w Boberze. Jeśli jest switchowana, więc nie powinno być problemu z przerobieniem jej na wersję europejską. Tak. No, kolorek jest piękny. No, mi osobiście się podoba. Co tu dużo mówić. Będzie dużo, dużo, dużo pracy. No ale właśnie na to liczę. Mam nadzieję, że Wam też ten motocykl się podoba, tak jak mi. A na razie obejrzyjmy jeszcze raport z Crash Toys, gdzie motocykl był wystawiony i sprzedawany. Dobra, to co, otwieramy i obejrzyjmy to. Mamy. Tak jak już wcześniej było, wersja Springfield, zielony. Mamy tutaj tab- zdjęcie tabliczki znamionowej, lewa strona.
Mamy prawą stronę pogięty. Mam tylko nadzieję, że ta pompa hamulcowa tutaj będzie cała. Lewa, lewy wydech, którego nie ma. Lewa strona, prawa strona. Mamy kierownicę. Lewa, lewa, prawa strona. O, bardzo możliwe, że tutaj mamy też tempomat. A to ciekawe. No ale te duże motocykle Indiana no, są dosyć fajnie wyposażone. Widzicie, tutaj mamy przycisk do uruchamiania. Mamy wskaźnik poziomu paliwa, co jest ciekawym rozwiązaniem. Fajnie, fajnie, fajnie. Jest też, poziom paliwa jest też widoczny na głównym zegarze. Tył. W słońcu wygląda pięknie. Zobaczymy, jak już dotrze do nas. Tak. No i to wszystko. I tak jak, tak jak powiedziałem na początku, subskrybujcie, trzymajcie rękę na pulsie, na pewno będę wrzucał więcej, więcej, więcej wideo. Jak już motocykl wypłynie, również Was poinformuję, kiedy możemy się tego motocykla spodziewać. A na razie wrzucam dalej wideo z napraw Bobera, który de facto jest już skończony. Czekamy teraz tylko na ładniejszą pogodę, żebyśmy mogli ruszyć w trasę i będziemy razem jeździć. Więc lubcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.